Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Nagrywam to podczas tych wielkich wiatrów, które w tym momencie y, są nad Polską, więc jeżeli będziecie słyszeć jakieś dźwięki dziwne, no to właśnie jest wiatr. Ja też będę starała się mówić troszeczkę głośniej, żeby jednak to wszystko zagłuszyć, dlatego że chcę ten film wrzucić jutro. Dzisiaj mamy niedzielę, więc od razu życzę Wam miłego poniedziałku. Mam nadzieję, że cały tydzień będzie dla Was mega udany. A ja dzisiaj chciałabym pokazać Wam, co ostatnio trafiło w moje ręce, jeżeli chodzi właśnie o zakupy ubraniowe. Ostatni taki film nagrywałam w listopadzie, więc w sumie mamy prawie że trzy miesiące, bo nagrywałam na samym początku listopada i to jest wszystko, co kupiłam, więc nie ma tego dużo, ale wydaje mi się, że jest tutaj parę perełek, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. Zaczniemy sobie może najpierw od spodni, dlatego że e, ja mam taki troszeczkę problem, żeby kupować spodnie przez swoją figurę e, i zazwyczaj jeżeli już jakieś znajdę rurki, bo przede wszystkim tutaj mówimy o rurkach, to one muszą być e, elastyczne i rozciągliwe, bo inaczej albo nie wsadzę w uda, albo nie wsadzę w pośladki, a jak wsadzę, to wtedy w talii będzie bardzo mocno mi odstawać. Więc znalazłam dwie pary, a w sumie tak dokładnie to jedną parę nowych właśnie spodni, które chciałabym Wam polecić i Wy mi nawet je kiedyś polecaliście. Są to spodnie ze Stradivariusa i to jest taka wersja super high waist. Ja oczywiście wszystko Wam podlinkuję w opisie i te spodnie mam w rozmiarze trzydzieści sześć. Szukałam jakichś nowych czarnych rurek, dlatego że mam jedną parę, która już jest troszeczkę zniszczona i jeżeli właśnie chodzi o rurki, to przede wszystkim przez długi czas gustowałam tylko i wyłącznie w spodniach z rozcięciami, z dziurami, a chciałabym mieć coś też w swojej garderobie takiego, powiedzmy, że no bardziej klasycznego, więc szukałam właśnie takich klasycznych czarnych rurek z wysokim stanem, bo to jest dla mnie must have, nie ma opcji, żebym założyła spodnie z niskim stanem, bo po prostu rurki same z siebie jakoś mega super wygodne nie są. Zdecydowanie bardziej wolę spodnie takie materiałowe albo po prostu wide legi, które no nie opinają nas, ale jeżeli chodzi właśnie o rurki, to te zdecydowanie bardzo polecam, dlatego że nawet jak możecie teraz zobaczyć, jak szybko Wam pokażę, one są, widzicie, one są rozciągliwe na całej długości i to nawet tak mocno, przez co fajnie dopasowują się do sylwetki. No i ja nieraz mierzyłam takie spodnie, które no w ogóle nie mają w sobie stretchu. No i no nie, po prostu nie, to nie jest też coś, w czym ja się dobrze czuję, e, dlatego jeżeli mogę znaleźć takie właśnie elastyczne, a wiem, że Wy też lubicie, no to od razu daję Wam znać. I kolejna para spodni jest z Zary. Ja w ogóle bardzo lubię spodnie z Zary, te takie super elastic, no bo właśnie one też są, jak możecie zobaczyć, tu mam, Wam pokażę, one nie są aż tak, chociaż w sumie Nie, one są na podobnej elastyczności, więc w zależności od tego, które może bardziej Wam podejdą, ale od razu daję znać, że te mam w rozmiarze trzydzieści osiem, a te mam w rozmiarze trzydzieści sześć, więc tutaj jest różnica z rozmiarami i te spodnie kosztowały osiemdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że te były odrobinę droższe, ale już nie pamiętam, bo je nosiłam, więc też ściągnęłam metkę, więc będzie w opisie. No a jeżeli chodzi o to, to też bardzo mi się one podobają, bo mają wysoki stan, e, mają e, fajną właśnie tą proporcję pomiędzy talią a pośladkami. Też nie są jakoś bardzo długie, więc tutaj jeżeli jesteście wysokie, to niestety one mogą być dla Was za krótkie, ale dla osób mniej więcej w wymiarze sto sześćdziesiąt dwa centymetry, no to one są moim zdaniem idealne. Chociaż ja i tak zazwyczaj takie spodnie sobie jeszcze delikatnie podwijam i one tutaj mają takie ładne wykończenie, natomiast te ze Stradivariusa są powiedzmy, że takie niewykończone, takie lekko postrzępione, więc też w zależności od tego, co lubicie. Te spodnie też były w kolorze czarnym, więc od razu daję znać. I stwierdziłam, że wezmę sobie właśnie takie szare. Słuchajcie, ja naprawdę, ja tyle razy miałam podejście, nawet ostatnio Wam chyba to mówiłam w jakimś vlogu, do niebieskich jeansów i nie wiem dlaczego, ale za każdym razem, kiedy ja założę niebieskie jeansy, to mi się to nie podoba, jak wygląda na mojej, no może nie, że na mojej sylwetce, ale po prostu ogólnie, jak ja w nich wyglądam, gdzie kiedy patrzę na jakieś inspiracje na Instagramie czy na Pinterestie, to laski wyglądają po prostu genialnie w niebieskich jeansach. Ja jakoś nie potrafię się do nich przekonać, więc y, cały czas albo czarne, albo szare, no albo właśnie już takie kolorowe, ale wtedy też nie jeansy, tylko takie materiałowe. To są w ogóle też spodnie z Zary, e, które Wam pokazywałam właśnie chyba, nie, w ostatnim e, try on haulu z Zary, ale one też, nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, ale mam jeszcze te w, je w kolorze takim fiołkowym, teraz najpopularniejszym e, Pantona w tym roku. No a te, no uwielbiam, one są tak mega wygodne i fajnie wyglądają, więc to jest to, że albo dżinsy, rurki takie klasyczne, czarne albo szare, no albo właśnie jeżeli kolory, to wide legi niebieskie, to jeszcze ok, ale właśnie mówiłam o rurkach, że nie jestem w stanie yy, tak, wiecie, zrobić z tymi rurkami stylówki, żebym była zadowolona. Jedno okrycie wierzchnie i to jest okrycie wierzchnie, o które, słuchajcie, tyle razy dostałam pytania, bo pokazywałam Wam go na vlogmasie, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy takie vlogmasy lubi. I to jest taki, powiedzmy, że kożuszek ze Stradivariusa. Wzięłam go w rozmiarze M, bo chciałam, S K też była ok, więc jeżeli kupujecie online, to daję znać, że S K też była ok, ale po prostu chciałam, żeby ona była, on był w sumie kożuszek e, troszeczkę taki większy. E, I właśnie, i żebym nie miała problemu, że wiecie, jak założę sweter, to że tam będzie ciasno, więc tutaj jak najbardziej mam bardzo dużo miejsca. E, no i właśnie pokazywałam go, w ogóle robiłam całą sesję z moimi plecakami we współpracy z D A C właśnie w tym kożuszku i to super wyglądało, więc wrzucę Wam gdzieś tutaj foty. No i sam kożuszek też jest bardzo fajny, przyjemny, ciepły. Jestem z niego bardzo zadowolona, bo on jest takim elementem garderoby, który już tak naprawdę robi całą stylówkę. Mogę założyć czarne spodnie, czarny sweter, czarne buty I do tego to, i moim zdaniem to już wygląda fajnie, dlatego się na niego zdecydowałam. Jak wiecie, ja też bardzo długi czas chodziłam, może nawet i dalej chodzę, za tym takim czarnym kożuszkiem z Zary, który właśnie Wam też pokazałam w tym filmie, to te spodnie, i ja go ostatecznie oddałam, no bo nie byłam przekonana. I to jest w sumie, powiedzmy, że praktycznie, że to samo, ale w innej wersji kolorystycznej i to do mnie bardziej przemawia, więc właśnie wzięłam sobie ten, on kosztował chyba trzysta złotych i też wydaje mi się, że to jest taki krój, który cały czas będzie wyglądać dobrze. Słuchajcie, znowu, wspomniałam, wspominałam już o tej sukience na vlogu ostatnim, to jest sukienka z Laurelli i jak ja ją zobaczyłam w ogóle u Laury na story, u właścicielki, to było tak, że no, no okej, okej. Ale później pokazała, wrzuciła zdjęcie właśnie z tą sukienką i z marynarką i to mi się mega spodobało. No i stwierdziłam, że dobra, bo to też była sukienka na promce, wezmę. Ja w ogóle właśnie z Laurellą mam taki problem, że dużo sukienek mi się podoba, ale e, albo są troszeczkę przekombinowane, jeżeli chodzi o swój krój, albo po prostu e, te materiały mi się nie podobają. Może nie, że skład materiału, tylko po prostu faktura, czyli że jest pełno takich jakichś kwiatuszek, ciapek i innych takich rzeczy, ale stwierdziłam, że ta jest w miarę taka neutralna, bo ona jest czarna z takimi beżowymi ciapkami, więc też yy, myślę, że do mojego stylu jeszcze jak najbardziej się wpasuje, wpasowuje. Ja mam trzy inne sukienki z Laurelli, dwie są w pełni czarne i je bardzo lubię. Jedną właśnie kupiłam, bo podobał mi się krój, ale ona jest cała w kwiatuszki. No i to jednak próbowałam, ale nie mogę się do tego przekonać, no ale właśnie wybrałam tą sukienkę, ona jest w rozmiarze S, ona kosztowała sto chyba trzydzieści parę złotych, też Wam ją podlinkuję w opisie. I ja zawsze kupuję sukienki w Laurelli w rozmiarze S, zawsze jest ok. No i słuchajcie, jak ja ją właśnie założyłam, żeby wrzucić Wam te przebitki. Ona jest piękna! Tak bardzo podoba mi się to, jak ona wygląda na mojej figurze, że aż nie mogę. Naprawdę. I tak bardzo mi się podoba, że zaraz wejdę jeszcze na stronę Laurelli i zobaczę, czy nie mają. Bardzo bym chciała, ja nawet nie wiecie, jak ja bym bardzo chciała, żeby te sukienki były w jednolitych odcieniach. W jakimś takim, no nie wiem, po prostu w czerni, albo w jakimś brązie, czy coś takiego, takich bardziej neutralnych odcieniach. Bardzo bym chciała, wiem, że Laurella raczej nie gustuje w takich y, odcieniach, raczej woli y, kwiatuszki i tak dalej, ale bardzo bym chciała właśnie coś takiego bardziej stonowanego, bo naprawdę uważam, że krój tej sukienki jest przepiękny. Jeżeli chodzi o rękawy, to one też są troszeczkę dłuższe, więc jeżeli jesteście wyższe, to też myślę, że będzie ok. Dekolt wygląda przepięknie, wszystko się bardzo ładnie układa. Ta gumka w talii też świetnie właśnie podkreśla figurę, więc no z tej sukienki jestem mega zadowolona. Jeżeli jesteśmy już przy sukienkach, to ostatnia sukienka. Ją kupiłam na Asosie i to jest marka... A, Asos! Asos Design. Mam ją w rozmiarze trzydzieści sześć i to już jest taka sukienka tym razem midi, nie tak jak tamta z Laurelli Mini. Ma krótki rękaw, ma bardzo ładny taki klasyczny dekolt. Z tyłu też jest w takim półkolu. No i to jest właśnie sukienka midi, ale z rozcięciami. I wydaje mi się, że jeżeli właśnie jesteśmy niskie I te rozcięcia są i pokazują nogi, to to sprawia, że od razu figura wygląda lepiej, nie jest tak przytłoczona tą sukienką, jak gdybym miała taką sukienkę bez żadnego rozcięcia. I ja planuję ją nosić z białymi trampkami, czyli bardziej na takim luźnym połączeniu takiej sportowej kobiecości, może tak. No i też bardzo podoba mi się, jak ona się układa. Ja też często miałam problem z takimi sukienkami, bo na przykład tutaj ten biust nie układał się dobrze, ale tutaj moim zdaniem wszystko leży fajnie, rozmiarowo też jest super, więc też jestem z niej mega zadowolona. Teraz dwa okrycia, ale może nie takie typu kurtka, tylko właśnie takie narzutki marynarki. Byłam na zakupach razem z Wami i nagrywam Shop With Me i tam właśnie pokazałam Wam tą marynarkę, no i ostatecznie zdecydowałam się ją wziąć. To jest marynarka oversize w rozmiarze X S, kosztowała sto pięćdziesiąt złotych i właśnie jest H and M, nie wiem czy powiedziałam. I to jest zdecydowanie marynarka oversize, jak możecie zobaczyć właśnie na przebitkach. Nie wiem, czy chciałabym ją łączyć właśnie z takim, z taką ciemną bazą, czyli że z tym czarnym body i z mm, szarymi spodniami, bo wydaje mi się, że to jednak tak super się nie łączy, ale na przykład, czekajcie, czy z tym wyglądałoby to fajnie? Myślę, że z, właśnie z tą sukienką mogłoby to wyglądać dobrze, albo po prostu taką jaśniejszą bazą, może też będzie fajnie wyglądała do jasnych, takich boyfriendowych shortów na lato, kiedy będzie troszeczkę chłodniej, że będziemy chcieli coś zarzucić, ale ogólnie bardzo mi się ona spodobała. Ja też mam zawsze problem, żeby znaleźć takie fajne marynarki oversize'owe, bo nie czuję się dobrze po prostu w takich klasycznych, opiętych. To kompletnie nie jest mój styl, ja jednak wolę właśnie coś takiego, więc tutaj jestem zadowolona. Też wydaje mi się, że jest fajny kolor, że ładnie wygląda z moją karnacją, więc kolejna rzecz. I ostatnia już rzecz, jeżeli chodzi o ubrania, to jest taka, powiedzmy, że kur... no właśnie nie wiem, czy to jest kurtka, to na pewno nie jest koszula. A, to się nazywało szaket? Chyba tak. Czyli tutaj już w środku mamy podszewkę, to jest zdecydowanie grubsze niż taka zwykła, powiedzmy, że koszula flanelowa i ona jest z Pull and Bear, mam ją w rozmiarze S i kosztowała sto czterdzieści złotych. Ona jest właśnie w takim połączeniu brązu i takiego, nie wiem, off-white'u, takiego żółtego, troszeczkę bardziej beżu. Ja też lubię takie rzeczy nakładać po prostu do takich luźnych, codziennych stylówek, jak po prostu właśnie takie zwykłe czarne body, do tego zwykłe rurki i na to to, do tego jakieś mocniejsze buty, to jest coś, co zdecydowanie e, bardzo mi się podoba i to jest po prostu wygodne, idealne na co dzień, e, więc że nie miałam jeszcze i, i właśnie mam jedną taką, powiedzmy, że koszulę troszeczkę grubszą, nie aż tak grubą jak tą, e, tylko taką czarno-białą z H and M-u, bardzo często ją noszę, dlatego stwierdziłam, że ta fajnie urozmaici moją garderobę i wprowadzi troszeczkę coś nowego, więc właśnie zdecydowałam się na to. Będąc jeszcze przy tych zakupach z Shop With Me, tam pokazałam Wam te buty i słuchajcie, ja ich wtedy nie kupiłam, bo stwierdziłam, że chyba jednak tutaj ten przód jest zbyt masywny i Tak nie do końca. Wróciłam do domu i słuchajcie, nie mogłam przestać myśleć o tych butach. Cały czas się nad nimi zastanawiałam, czy może jednak ich nie kupić, dlatego że ja mam te swoje takie z Bershki, o które zawsze się pytacie. I niestety nie ma nigdzie w tym roku właśnie dokładnie takich samych, ani w Bershce, ani w Pull and Bear. Czasem jest tak, że one się jednak pojawiają w następnego roku, a bardzo je lubię i nie chciałabym ich jakoś super zniszczyć. No i chciałam po prostu mieć coś takiego, wiecie, na zmianę, żeby nie cały czas chodzić w tych samych butach, jak to zazwyczaj u mnie bywa, więc stwierdziłam, że chciałabym te. No i zaczęłam się jeszcze zastanawiać, jaki rozmiar, dlatego że te trzydzieści osiem, one w sumie są ok, mój normalny rozmiar to trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery i pół centymetra wkładka. I myślałam, żeby trzydzieści siedem przymierzyć, ale jednak okazało się, że trzydzieści siedem jest tak na styk, że jednak y, dotykam końca, a jakbym chciała jakieś grubsze skarpetki ubrać, no to już nie byłoby szans, więc ostatecznie zdecydowałam się na trzydzieści osiem. One kosztowały trzysta złotych i bardzo mi się podobają, one zdecydowanie są takie konkretniejsze. Ta podeszwa po prostu, ona mi się tak podoba, ona jest tak piękna. O, jeszcze pokażę Wam tak z bliska, więc jak widzicie, one naprawdę tak konkretnie wyglądają, no ale moim zdaniem wygląda to fajnie, ja bardzo lubię przełamywać takie bardziej obcisłe stylizacje właśnie z takimi konkretnymi, mocnymi butami. Więc bardzo się cieszę, że udało mi się je ostatecznie znaleźć, bo też musiałam jeździć po kilku Zarach, bo nie wszędzie były, ale no wiecie, to, to jest czasami tak, że coś mi się tam podoba, ale tego nie wezmę. I jak przestaję myśleć o tym, to po prostu tego nie biorę, ale czasami mam coś takiego, że na przykład żałuję, że tego nie wzięłam i bardzo jednak chciałabym to kupić i zazwyczaj właśnie takie y, rzeczy najbardziej później wykorzystuję w swojej, w swoich stylizacjach, w swojej garderobie, więc stwierdziłam, że po nie wrócę i teraz się nie mogę doczekać, bo już zacznę je nosić. Chciałam, żeby były ładne, czyściutkie i piękne właśnie do tego filmu, a teraz już je zacznę nosić. No i to samo jest z tymi kapciami. Ja, słuchajcie, takich kapci szukałam rok. No dobra, może nie rok, ale długo. I w końcu znalazłam takie idealne w H and M-ie. One kosztowały osiemdziesiąt złotych, ale słuchajcie, wzięłam mniejszy rozmiar niż normalnie, bo wzięłam rozmiar trzydzieści siedem i jak możecie zobaczyć, one i tak są e, dosyć duże, ale bardzo ważna e, rzecz, to nie są kapcie dla osób, które mają szerokie stopy. Ja powiedziałabym, że mam raczej albo normalne, albo bardziej wąskie, bo zawsze kiedy mierzyłam jakieś sandałki z paseczkami i tak dalej, wszystkie są na mnie zawsze za szerokie, więc od razu daję znać, że one nie są jakoś super luźne. Dla mnie to jest plus, bo nie będą mi spadać ze stopy, bo się naprawdę mocno trzymają, ale jeżeli macie szersze, no to mogą być one dla Was za ciasne. Najlepiej byłoby pójść do H M u i je przymierzyć, ale bardzo mi się podobają, że one są takie strasznie takie misiowe w całości i też nie są jakoś super miękkie, więc one też nie powinny jakoś szybko się rozwalić. No i właśnie teraz będę sobie w nich pomykać po domu i bardzo się cieszę. I to jest już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Tak jak mówiłam na wstępie, jeżeli coś tego Wam się spodobało, zerknijcie do opisu, jeżeli znajdę te rzeczy online, to Wam podlinkuję, a jeżeli nie, to zostawię Wam numer referencyjny. Dajcie mi oczywiście też znać, co z tego najbardziej Wam się spodobało, a ja już będę kończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w środę. Do zobaczenia! Pa!